Witam na stronie winestory.pl. Chciałem dzisiaj przedstawić wino Sada Integolo. To wyjątkowe wino z Toskanii. Toskania to jeden z najbardziej ulubionych regionów winiarskich Polaków. Wspaniały region, gdzie mnóstwo słońca daje bardzo obfite wina, ale producent tego wina poszedł inną drogą. Postanowił zrobić wino lekkie, zwiewne, które jest pełne aromatu, ale jednak wyjątkowo eleganckie i typowe, myślę, dla klasycznych włoskich win. To jest mieszanka trzech szczepów: Cabernet Sauvignon, Montepulciano oraz Alicante. Wyjątkowa mieszanka, która daje ciekawe aromaty czerwonych owoców. Znajdziemy tu truskawki, maliny, znajdziemy tutaj lekką nutę korzenną, a wyjątkowość podejścia producenta polega na tym, że nie mamy tutaj intensywnej ekspresji owocowej, a raczej skupienie na finezji i delikatności. To wino nie krzyczy do nas aromatami, raczej szepcze, ale szepcze niezwykle przyjemne rzeczy. Warto spróbować.